Cześć. W dzisiejszym odcinku zaleję M C cztery wodą i zostawię je troszeczkę na dłuższy okres czasu. Więc jeżeli chcesz zobaczyć, jakie marki będą laureatami dzisiejszego zatopienia, to zapraszam Cię na film. Jeżeli film Ci się spodoba, pamiętaj, żeby dać łapeczkę w górę, kliknąć przycisk subskrybuj, komentarz i pamiętaj, że jeżeli klikniesz sobie dzwoneczek i zaznaczysz wszystkie powiadomienia, to będziesz zawsze na bieżąco z tymi nowymi filmami, które są. Ten filmik ogólnie miał powstać już bardzo dawno temu, ale wiadomo, czasu nie było już, no ale troszeczkę, ty, troszeczkę tych różnych M C cztery się nazbierało. Dlatego postaram się Wam pokazać, moi drodzy, jak to wygląda od strony takiej, można powiedzieć, technicznej. Pokażę Wam, jak te plusy, minusy wyglądają, te części metalowe, te części plastikowe. E, pokażę Wam też, na co zwrócić uwagę, a na sam koniec po prostu wrzucę to wszystko do wody i to będzie zalane po same jajca. Dlatego też no, stwierdzam, że większość tych M C cztery przetrwa ten okres takiej próby, a większość nie, więc będzie kilka takich no, różnych etapów, gdzie będzie pokazane, że jeżeli coś będzie uszkodzone, nie będzie jakiejś ciągłości i będzie coś źle zrobione, coś będzie źle dokręcone, więc trochę tych M C cztery pójdzie, więc to można powiedzieć to, co tu zostało pozbierane z różnego rodzaju tam instalacji, gdzie coś tam zostało i załóżmy było coś w nadmiarze i jakieś tam inne sytuacje, gdzie po prostu te takie znajdki się poznajdowały, no to teraz mają idealną po prostu możliwość, żeby zagrać w roli no jakiegoś takiego testu, przy-, takiego przetestowania i sprawdzenia, jak to tak naprawdę jest z tymi M C cztery. Czy one mają szczelność I P sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt siedem? Różnie opisują różnie producenci. Na przykład, e, moi drodzy, Luna Pro opisuje swoje M C cztery, że one są do tysiąca voltów, że max możemy puścić za, przez nie trzydzieści amsów po stronie D C. Ciekawe, czy A C też by złapało. No i mają tolerancję I P sześćdziesiąt siedem, więc to jest fajne. E, temperatura pracy od minus czterdziestu do plus osiemdziesięciu pięciu stopni, czyli dosyć takie fajne, sowite. Reszty nie wiem, ale są tutaj M C cztery bardzo fajne. Na przykład mamy, e, dewalony, to one są, e, przy aforach i chyba przy sofarach. Mam tak samo, moi drodzy, ampelony. To są niebieskie. Te niebieskie pasują tylko do złączy niebieskich. Znaczy to, kurczę, to jest taki fiolet, kurczę. Dla was może być to niebieskie, a to jest taki fiolet, coś takiego. One się wyróżniają tym, moi drodzy, to sobie zobaczcie, że one mają taką wpustkę z boku i one pasują tylko i wyłącznie jedna do drugiej, są dedykowane plug and play, one nie są. Te są akurat nie są plug and play, bo zobaczcie sobie tutaj, one mają takie, czekajcie, niech wyostrzę, one mają takie wyżłobienia które powodują to, że ta, załóżmy, nie będzie pasować nam, załóżmy, do tej, tak? A to chociaż to jest to samo jedna firma i w ogóle powinny pasować. Będzie problem, że jedna, jedno w drugie w ogóle nie wejdzie. No, tak niestety to wygląda, więc mamy tak, Ampelony, Dewalony, Luny, nie wiem nawet co to są za M C cztery, ale gdzieś takie też się znalazły, tutaj te tego typu M C cztery. No to Wam pokażę później z bliska. No co, kurczę, no, no trzeba czasami wziąć i coś zrobić takiego ciekawego, bo kurczę, no sam czasami człowiek jest ciekawy, no bo czasami coś się dobrze zrobi, a to to nie działa. Czasami trzeba te M C cztery poprawić, bo coś się z nimi tam, one są lipne i w ogóle, no różnie to bywa. Dlatego właśnie ten film dzisiaj powstaje. No i potem do takiego wiaderka to Wam pokażę co, gdzie, jak, więc chodźcie. No i tu w tym miejscu, moi drodzy, tu w tym wiaderku, oczywiście pewnie wiaderko sobie zmienię, ale tutaj nalejemy wody, więc zobaczycie, jak będzie proces zalewania. Um, tu mam takie troszkę wysłużone już co niektóre <clears throat> narzędzia. Mam tutaj przygotowane kable solarne już. Mam tu przygotowane w takim, można powiedzieć, burdelniku no, różnego rodzaju końcóweczki, to co Wam pokazywałem. No i robimy taki, można powiedzieć, taki o może opening, czy coś w tym stylu. Zobaczcie. Ta M C cztery będzie miała problem, żeby pasować do tej. Więc jak to się mówi, że któraś M C cztery jedna z drugą powinna pasować. No niestety, ale ta nie pasuje z tą. Tak samo. E, tutaj mamy Ampelona, czy jakiego tam inna pytalona. On to tak samo nie będzie pasować. To jest na sto procent. To jest nie, niepasujące. E, z Dewalonem tak samo nie będzie pasować. Gdzie mamy? O, tu jest. To jest tak samo będzie problematyczny, żeby go wdupić. A dlaczego? A dlatego, że one nie są kompatybilne i one są dedykowane do jednego typu, e, można powiedzieć, końcówki. Czyli załóżmy ta taka taki fiolet. Taki fiolecik to będzie raczej. O, ta pasuje jedna z drugą. I do niej są tak samo dedykowane końcówki. O, tutaj mamy dedykowaną końcówkę. Więc sobie tutaj połączymy to jako pierwsze. Pójdą te właśnie Ampelon. Chyba dobrze wymawiam, a jak źle, to możecie mnie poprawić. I tutaj jest e, minusik, a to jest plusik. I to zawsze wszystkich zastanawia, że to cienkie wchodzi w to grube, nie? Czyli minus wchodzi w plus, a zawsze powinno być, że męskie wchodzi w żeńskie. A tutaj, kurczę, jest zupełnie na odwrót. Żeńskie wchodzi w męskie. No niestety, ale tak to właśnie jest. Tak to zostało obgadane.
Bo znów e, końcówka plusowa wchodzi w minusową, ale znowu e, metalowa część plus, do plusa wchodzi minus. Sprzeczne, nie? No ale to, to tak, takie jest życie, tak to wszystko skonstruowane i tak to wszystko po prostu było, będzie i pozostanie. Dobra, zarobię te końcówki, skręcę i będzie coś dalej. A i teraz tak, jeżeli chcemy zarobić prawidłowo końcówki M C cztery, moi drodzy, to no niech wyostrzy, to powinno być mniej więcej troszeczkę za dużo tutaj jest obranej tej izolacji. No ale z tego względu, że moje tu kombinereczki są takie już na dwa razy, już wyjechane, to zrobimy to w taki sposób, że trochę to wejdzie, trochę to nie będzie aż tak ekstremalnie prawidłowo, ale to wiecie, to jest tylko na mm, test, więc to jest tylko do testu. Więc to sobie na razie tak zrobimy. Z takiej perspektywki. Tu. Zaraz zobaczycie, co tam się będzie magia kina dziać. No, zobaczycie sobie proces zagniatania. Czekajcie. I mamy temacik jeden. Teraz ten drugi. Hmm, ten drugi już znacznie lepiej wyszedł, zobaczcie sobie. Jeżeli chodzi o... Coś nie zoomuje tego. No ale mniej więcej jest ok. Nawet może te dwa milimetry za dużo wystaje. Ale co tam, to by się tym przejmował. To jest dla nauki w tym momencie robione. Dobrze. I mamy zarobione. O, jest baja. Jednak ten statyw trzeba będzie kupić. No dobra. Eee, co mogę powiedzieć na temat tu zarobienia tego zaciśnięcia? Zaciśnięcie w miarę spoko. Eee, tylko żeby się nie pomylić, dać to, co trzeba tam, gdzie trzeba. Słyszeliście klik? I to jest maks, co wchodzi z tego względu, że są ograniczniki. Teraz tak. Eee, w dewalonach, czyli z tymi końcówkami, co mamy tu, jak będziemy zarabiać, to musimy zrobić tak, żeby tu trafiło na te ograniczniki, bo tak to nam wyjdzie przez końcówkę.
Dobra. Z minusem jest bardzo fajnie, bo minus idzie do oporu i blokuje się tutaj na tym pierścieniu. Można tak powiedzieć, taki pierścień metalowy jest. Takie wytłoczenie. To na tym się blokuje. M C cztery. I charakterystyczne powinny być kliknięcia. Ale w tym przypadku nie ma charakterystycznych kliknięć. No, nie ma, ale powinny być raczej. Wiadomo. Możemy wziąć kluczyk. Mamy kluczyk oczywiście, nie? Co się przydaje. I kluczykiem sobie dokręcamy to wszystko. A i tutaj, tak jak widać, już został temat dobrze wyjechany. I lipa, jak to się mówi. No ale to na spokojnie. Trzeba dobrze dokręcić do takiego oporu. Prawidłowo to powinno nam tutaj, powinniśmy usłyszeć takie kliknięcia. O. To jest mega zaciśnięcie, jak to można powiedzieć, tej M C cztery. Ona jest mega szczelna. Tam jeszcze można trochę dociągnąć. Jeszcze muszę tu dokalibrować sobie. No. Tu coś będę musiał przekombinować sobie. A to zrobimy tak po spartańsku. No. Tu zobaczcie sobie, jak to zarąbiście jest dokręcone. No i co? Pierwsze dwie ze sobą łączymy. Pyk. Pstrykło. I pierwsza M C cztery ląduje do wiadra. Teraz trzeba wziąć i złożyć sobie. E, tam mieliśmy Ampelona, to teraz Dewalona. Muszę znaleźć. Tu, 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 tu. Żeby po prostu była taka, można powiedzieć, taka jedność. O, tu mamy. To jest to, to jest to. Części, części wspólne w Dewalonach. Z tego co zauważyłem, to mamy ten pierdolniczek jako minus, a plus jest niestety inny. I podobne czasami, nie wiem czemu, ale trafiały się w Ampelonach tak samo. To też można zarobić. Zresztą pozarabiamy, zobaczycie. Wezmę sobie jakiś tam inny. No i tutaj pokażę wam właśnie zarobiony tutaj taki.
I mamy zarobione praktycznie. Pyk. To jest tu. A tu jest ten minusik. O, no i tu mamy od razu na minusiku fajnie. Nie wiem, czy to wyostrzy. Coś nie chce ostrzyć. Dobra. Jest idealnie praktycznie zarobione. Jeżeli chodzi o kabel D C, o ilość oskórkowania. Ale przecież większość z Was to przecież potrafi takie rzeczy zrobić, nie ma problemu. Teraz tak. To weźmiemy i zdokujemy w tym. Słyszeliście klik? Tak samo tu jest charakterystyczny klik, a tu będzie charakterystyczny też klik. O, proszę bardzo. I już, i mamy. No i łączymy. Jeżeli tam byśmy źle zarobili tą końcówkę, to ona za dużo będzie wystawać tutaj. Teraz kluczyk. Weźmiemy do tego. Szczelność to na pewno będzie tutaj nieziemska. No i to jest mega, mega zaciśnięte, że tak powiem. Ła. Dławice tutaj ściągnęły naprawdę konkretnie. No i co? Do, do kartonu. Eee, teraz tak. Coś tam Roli gada, gada. A przecież trzeba by było wam pokazać, nie? Czyli wezmę sobie yy, znowu taką wersję. Weźmiemy znowu Dewalona, tylko muszę skompletować. Ampeg, Ampeg, Ampeg. No mam nadzieję, że będą jakieś Dewalony jeszcze. Że nie będzie lipy. Dobra. Tu jest jeden. I tu jest drugi. Dobra, są dwa ostatnie. W tym coś tu się jeszcze zagubiło. Dobra. Więc to wezmę tu.
I mamy tutaj zarobione jedno, tu zarobione drugie. Jeszcze zrobię coś takiego, że tutaj są takie, takie skrzydełka, co często zdarza się, że się je zagina. I mamy dewalon, dewalon. No i co my tu mamy, kotku? Oj, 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 co tu się wydarzyło? No i tak jak mówiłem, zobacz tak, kotku, co mam w środku, kotku, hop. Czyli trzeba troszeczkę też wiedzieć, co z czym się łączy. No bo teraz tak, to jest tak zarobione, a minusa, no niestety, ale minusa no nie da rady źle zarobić. Minus ładnie pstryknął. Z minusem nie ma problemu. No a z plusem jest niestety problem. Teraz trzeba by było go tu dobrze dokalibrować. I powinien być mniej więcej w takiej pozycji, ale damy go trochę bardziej i skręcę go na maksa. Oczywiście pokażę Wam to skręcone. A możecie sobie posłuchać. Na maksa skręcony plus, teraz minus. Teraz znajdzie się osoba. Pokaż kotku, co ma w środku, czyli wystaje trochę. I już widać, że przez to, że jest źle M C cztery zarobiona, zrobiła się zbyt duża szpara. Mamy zbyt duży już prześwit. I to nie jest prawidłowo zarobione. To pomyślcie sobie, jak ktoś zarobi w ogóle ją źle i wysunie za bardzo, tak jak pokazałem Wam. No i powstaje nam ta, ta, taka lipa, tak? Czyli też trzeba nauczyć się zarabiać co niektóre M C cztery i ta M C cztery tak samo ląduje do wiadra z wodą. No ale później będziemy zalewać, więc spokojnie. Dojdziecie do tego momentu, kiedy będzie zalewane. Więc tym się nie musicie nic tym przejmować. Wiem, że ktoś powie, że o, tylko ampelony, dewalony, jakieś inne, zarób coś innego. No dobra, to teraz Luna pójdzie. E, Luna ma to do siebie, że ma bardzo twardy dławik. To jest bardzo istotne, jeżeli bierzecie M C cztery. W środku mamy taki o-ring, to jest nieziemsko twardy. Tworzywo sztuczne, plastik to nie, bo plastik to jest materiał wybuchowy.
I plastik to tam C cztery czy coś takiego jest, nie? To tam co niektórzy wiedzą. To standardowo. To takie bieda edition, jak to można powiedzieć. M C cztery. Ale jeżeli są dobrze zarobione, to one swoje wytrzymają. No bo firma daje gwarancję na swoje produkty, tak? Ta, która produkuje. A my tylko musimy nauczyć się je zarabiać i prawidłowo montować. Dobrze. Czyli w taki sposób zarabiamy. Tak? Ktoś powie, że o, Roli, żeś to źle pozaciskał, albo żeś źle porobił. No i tu też charakterystyczne będą kliknięcia. Nie takie nie wiadomo jak mocne, ale są kliknięcia. A tam co? Coś wleciało? O, jak ładnie. I tutaj e, zdarzały się wersje takie, że były problemy e, z dociśnięciem w plusach e, tego typu plusy co były, że one nie dochodziły do końca. I te mają taki fajny plus, że praktycznie dławik ładnie dochodzi. E, z czwórką kablem jest trochę problem na nich. A tu bardzo ładnie to wszystko jest cyku pyku. O, bierzemy sobie kluczyk i sobie zarabiamy to wszystko, zakręcamy. O, i spoko jest. No i mamy. No i co? Luna zarobiona. I już. O, tu jest na pewno najważniejszy element w każdym z tych. To jest ten o-ring. O-ring, wykończenie tu w środku. Im lepsze, tym większa pewność szczelności takiej M C cztery. Na dławikach mało prawdopodobne, żeby puściło. No chyba że będzie źle zarobiony kabel i tu będzie coś wystawać. A tak to hop, luna do, do wora. No teraz y, przydałoby się zrobić coś takiego, że e, jeszcze mam tu jeden typ M C cztery, takich można powiedzieć trochę no-name'ów. Pokażę Wam, co z nimi jest nie tak, bo takie też mi się tutaj trafiły. One są, można powiedzieć, no, no nie jestem jakimś wielkim entuzjastą tych akurat M C cztery. Nie muszę być przecież.
O, tu. To jest tego typu tu. Tą. E, najgorsze co jest w tych, to jest to tworzywo. Co to jest? To jest taka ni to pianka, ni, ni to coś tam takie, no kiepskiej jakości to jest tak, jakieś coś takiego. Mogło być lepsze tutaj takie. To jest za to grubsze, bo to jest czwórka, szóstka. A tu może wejść nawet, nawet nie wiem, dziesiątka, ósemka. No zobaczcie sobie, jak to wygląda. Naprawdę. I do tego, moi drodzy, idą takie same jak w Lunie. Czyli zarobimy sobie taki kabelek, żeby też był, a nie tylko, że jakieś takie super ekstra. Wiem, że komuś może przeszkadzać, że to jest tak nagrywane, ale ja ci tylko chcę pokazać, co jak wygląda, tak? A ty możesz sobie wyciągnąć wnioski, tak? Tym bardziej, że ktoś za ciebie robi, mój drogi użytkowniku, jakiś taki test. I ty nie musisz zalewać, załóżmy dwudziestu trzydziestu złotych, czy tam pięćdziesięciu złotych we wiadrze z wodą. O, tutaj mam niezarobione. Niestety. Większość ludzi nie docenia to, co ma, a później płaczecie, że coś wam źle jest wykonane u was na instalacjach. Co ja się zawsze dziwię, że macie coś za darmo, a później są, czy to może być tak wykonane, czy to jest dopuszczalne, czy to jest niedopuszczalne. Ja powiem tak, większość takich no łapserdackich wykończeń różnych instalacji no, działa do tej pory, tak? I nie ma żadnego jakiegoś tam większego problemu, tylko później są jakieś problemy z wydajnością. No dobra, czyli ta, to jest to. Do tego bierzemy tą. O, charakterystyczny klik. I to do tego z tym. O. I tu jest taki problem, że to jak się dokręca, tu dławica dociąga. Dławica, dławik, kuźwa, bo będzie zaraz roli naucz się poprawnej wymowy. Połączymy sobie to wszystko. A, i tutaj tak samo trzeba zwrócić uwagę, że dosyć yy, nie wchodzi aż do samego końca, bo jest taki ogranicznik w tej tu końcówce, więc na to trzeba zwrócić uwagę. I tak naprawdę w takim wykonaniu to jest praktycznie prawie dobrze zarobiona M C cztery. Tylko że jak chcesz lepiej sobie to zarobić, to wam pokażę, co się dzieje z tego typu M C cztery. One będą trzymać.
O, tym razem się udały. O, widzicie? To jest git, a tu będzie prawie git. Prawdopodobnie, duże prawdopodobieństwo, aczkolwiek może będzie dużo szczęścia. O, już widać, co się dzieje. Patrzcie. Już robi się e, coś takiego, że ktoś mówi, a dławik musi być do końca nakręcony. No nie do końca. Do jakiegoś momentu, kiedy klucze zaczynają nam pstrykać, dławik zostanie tutaj dobrze dokręcony, tak samo z tej strony. Bo tu widać bardzo ładnie. Tu u góry jest e, mocniej doszedł dławik, a tutaj już nie. Jeszcze kilka, może z jeden, z półtora obrotu. No i niestety e, dławik się przekręci, pójdzie bokiem. E, trafiały się M C cztery, moi drodzy. Tak, trafiały się M C cztery, które miały problem taki, że aż tak maksymalnie dobrze nie doszczelniały i trzeba było po prostu kupywać jakieś inne, odsyłać, bo tego typu skręcenie to wszystko jest w porządku. To jak tutaj wyglądać, to jest w porządku. Tutaj nie ma co negować tego producenta i w ogóle. Eee, już, nie ma co mówić, że on jest zły. No jeżeli tak twardo się tutaj dokręca, no to dobrze doszczelnienie, bo najważniejsze jest tak, żeby na dławiku było szczelność i na połączeniu M C cztery z M C cztery, tak? To jest wiadomo taki luz, gdzie blokuje się tutaj nam tutaj o te haczyki. Już, no i kolejna M C cztery leci do wiadra z wodą. No, więc jest spoko. Teraz, moi drodzy, jak sądzicie, wytrzymają próbę czasu i szczelność wody? Przekonajmy się. Zalejmy to wodą. Ciekawe, co się wydarzy po tygodniu, po miesiącu, po kilku miesiącach, po roku czasu. Właśnie zalałem gdzieś około sześćdziesiąt złotych w wodzie. Co wy na to? Będą szczelne czy nie? I tu są naprawdę markowe. Ampelony, Dewalony, Luny i nawet niemarkowe. Pozdro.
Zapraszam Cię na kolejne filmy związane z fotowoltaiką, pompami ciepła i innymi rzeczami na moim kanale. Jeżeli filmik Ci się spodobał, pamiętaj, daj łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz. No i zobacz sobie, co się stało z tymi po prostu M C cztery. Dlatego zapraszam Cię na kolejny film, który pozwoli Ci pewne rzeczy zrozumieć. Trzymajcie się cieplutko, cześć.